No i witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Witajcie, moi drodzy, witajcie. Dziękuję serdecznie od razu na samym początku za piękny odzew, jeśli chodzi o zamawianie zajęcy <laughs> dużych i jeszcze większych. I kurki oczywiście też już zamawiacie, ale jeszcze kilka na pewno fajnych rzeczy zrobię. Mam nadzieję, że też będziecie dalej zamawiać i będę dla Was mogła wysyłać fajne kompozycje, żebyście mieli już wiosennie, już tak świątecznie pod Wielkanoc, żeby już tą wiosnę też przywitać. Nawet same tego zająca z jakimiś bratkami postawić przed dom, to jest super po prostu. Ale dzisiaj też chcę Wam pokazać taki szybki filmik pod tytułem jak zrobić fajny stroik w kształcie jaja wielkanocnego z zawartością w środku. Więc tak, już kiedyś Wam pokazywałam, jak zrobić taki małe gniazdko na plasterku. Jak pokazywałam, jak z witek zrobić koszyczek. Może to połączymy i zrobimy taki a wyplecione takie ala jajo. Więc słuchajcie, zapraszam do oglądania. Mam tu przygotowany plaster. Plaster obojętnie jaki. Ja mam trochę tych plastrów, bo zawsze jak jakieś drzewo w zeszłym roku czy 2 lata temu ścinaliśmy taką wielką sosnę u nas w lasku, która została zjedzona przez korniki. Więc zostało nam trochę plasterków. Mam takich plasterków. Zawsze możecie kupić, słuchajcie, na giełdzie nawet florystycznej są takie plasterki. Więc słuchajcie, chcemy, jak już kiedyś pokazywałam, powbijać gwoździki, no nie wiem, z 10 gwoździków, tak nie za gęsto, żeby fajnie, słuchajcie, co? Dzisiaj z Dianką byłyśmy na spacerze i zobaczcie, widzicie to? Baśki. Baśki u nas tutaj już na polach pięknie zaczęły puszczać pączusie, więc już zaczynamy baśkowe szaleństwo. Słuchajcie, ja to już po prostu byłam taka happy, że po prostu już mamy baśki, więc będę dla Was robić fajne różne dekoracje z baziek. Dzisiaj właśnie pokazuję, jak zrobić fajny stroik w kształcie jaja. Działamy!
Coś takiego mamy. Wyplatamy sobie takie gniazdko, jak kiedyś robiliśmy małe, robimy duże. Ale tym razem baśkowe witki. No i słuchajcie, mamy już, zobaczcie, takie nasze piękne gniazdko wypletliśmy. I ja wyplotłam i słuchajcie, jak Wam nie będzie wychodzić, pomagajcie sobie jakimiś drucikami, zawsze można coś tam powiązać, ale naprawdę jest to proste, jak macie gwoździki, to po prostu pomiędzy, pomiędzy, pomiędzy i później co jakiś po prostu wyplatacie sobie przetykając. Także to jest piękna, fajna konstrukcja, nawet można zostawić tutaj coś, jakąś fajną kompozycję w tym zrobić. Nic więcej tutaj nie trzeba, ale ja chcę Wam pokazać jeszcze tutaj taki fajny pałączek zrobimy w kształcie jajka, tak żeby fajnie to gniazdko tak się nam przekształcało w jajeczko, takie trójwymiarowe, takie fajne i kompozycję jakąś w środku, więc oglądajcie dalej.
No i spójrzcie, moi drodzy, oto mój taki ala koszyczek z witek baśkowych. I słuchajcie, no po prostu taki ala w kształcie jaja, koszyczek, jeszcze delikatnie udekoruję i tak naprawdę to wszystko. No sama w sobie forma jest bardzo ciekawa, wszystko możecie do niego wsadzić. Możecie przed dom, czy na tarasie, gdziekolwiek włożyć po prostu miseczkę z kwiatkami, bratkami, żonkilami czy innymi kwiatami wiosennymi, świątecznymi i wtedy, słuchajcie, macie piękną kompozycję. Ja tutaj, słuchajcie, wsadzę prostą kompozycję. Już Wam pokazuję. Wkładam trochę mchu, żeby wyściołać mój koszyczek pięknie na zielono. Zakręciłam sobie takie gniazdko z brzozowych, słuchajcie, patyczków i tak naprawdę więcej tu nie trzeba już wrzucać. Znaczy ja tak uważam, że myślę, że więcej nie trzeba. Mam tutaj, słuchajcie, takie ceramiczne jajo kupiłam w centrum handlowych. Po prostu wkładam sobie tu jajo, dwa jakieś ptaszeczki, słuchajcie, takie, które sobie przycupną gdzieś tu z boczku. Fajnie. Można je oczywiście przykleić. Słuchajcie, i to już robi robotę. Nic więcej nie trzeba. Zobaczcie. Czyż nie super kompozycja. Oczywiście każdy już sobie tworzy według własnej interpretacji, w co włoży w tym koszyczku, to jego już indywidualna sprawa. Możecie sobie właśnie wkładać tutaj takie pod tytułem kwiatki wiosenne. Super będzie to wyglądać i I to wszystko. I na zewnątrz piękna kompozycja, prawda? I do wewnątrz. Więc wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za wspieranie kanału, za to, że jesteście i oczywiście za polubienia i subskrypcje. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa!